Witam Państwa serdecznie. Moim gościem jest zastępca dyrektora CSK MSWiA do spraw klinicznych i naukowych, dr Zbigniew Król. Witam Pana.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Porozmawiamy dziś o epidemii koronawirusa, która niestety ciągle zbiera śmiertelne żniwo. Dziś odnotowano ponad 13 tysięcy zakażonych. W tej chwili trwa wyścig o szczepionkę na koronawirusa. Nie wiemy jednak dokładnie, kiedy się ona pojawi na rynku. Jak zatem do tego czasu można wyciszyć pandemię?
No, jesteśmy w takim momencie, gdzie generalnie można powiedzieć, mowy o szybkim wyciszeniu nie ma. Efekt jak gdyby tych zakażeń jest kilkufazowy, tych obecnych jak gdyby, tych obecnych statystyk zapadalności. Te fazy wynikają z jak gdyby niedopatrzenia sprzed tygodnia, dwóch, trzech takich elementów, które przy okazji zakażeń drogą kropelkową były sugerowane, czyli no przede wszystkim unikanie kontaktu z osobami z gorączką, kaszlem, z objawami choroby. Te osoby są najbardziej zakaźne. No to maseczka i dystans, dystansowanie się, czyli odległość zachowana pomiędzy osobami no powinna być te 2 metry. Nieprzebywanie w pokojach zamkniętych w większej ilości. Jeżeli są te pokoje zamknięte, no to pilnowanie takie wspólne, żeby był ruch powietrza i raczej stosowanie masek wtedy już. No to są te zalecenia, które były. No mamy przełom. Przełom wynika nie tylko z tego, że no tam trochę narozrabialiśmy, czy nagrzeszyliśmy, czy źle się zachowywaliśmy, zależy jak to tam będzie interpretował. Wynika również z takiego charakteru tego wirusa. Wirus jest przenoszony drogą kropelkową i od lat, czy od, można powiedzieć, wieków obserwujemy takie zachowanie wirusa, że w momencie obniżenia temperatury liczba zakażonych wzrasta. To ta pandemia jak gdyby zachowuje się dokładnie jak na przykład wirusy grypy, czy wcześniej Jeszcze trochę lat temu AH1N1, czyli w momencie właśnie takiego spadku temperatury jesiennego, potem druga taka fala przychodziła w tym przełomie jesieni, zimy, takie dodatkowe obniżenie temperatury. I te rzeczy po prostu, no tak jak można powiedzieć, jak się słuchało specjalistów od zdrowia publicznego, były mówione. I teraz mamy obszar jakby taki, który widzimy. I no coś, co generalnie jest takim dość naturalnym przebiegiem epidemii, jest poddawane bardzo mocnym presjom takim w kierunku nawet wywołania kolejnej fali paniki. I to jest na pewno element, który chciałbym jakby jednoznacznie torpedować. Nie powinniśmy zachowywać się nieracjonalnie, a z takimi przypadkami niestety mamy do czynienia, bo to nie tylko doniesienia medialne różnego rodzaju ekspertów nie zajmujących się medycyną, czy chorobami zakaźnymi, czy nie mających jak gdyby doświadczenia choćby z tym ostatnim wirusem, podawane są w sposób taki dość jednoznaczny. Jeśli chodzi o tutaj sam przebieg choroby, no to jest to pandemia. Nawet jeżeli byłaby tylko epidemia, powiedzmy dotycząca naszego kraju czy jakichś regionów, no to ona się zachowuje dość standardowo. Znaczy tutaj wirus, znamy jego genom, wiemy, że jest przenoszony drogą kropelkową, czyli zakażamy się poprzez jak gdyby mieszanie aerozolu, w którym ten wirus występuje, i wtedy infekujemy się, kiedy takie cząstki wirusa wdychamy. Mogą również drogą śluzową być przenoszone, no to musimy pozabezpieczać. Stąd też teraz już więcej widzimy osób zakrywających nos i usta. Trzeba było to napisać po prostu w większości sklepów, żeby generalnie osoby wysłuchały tych rekomendacji ekspertów, właśnie jak mówię, zdrowia publicznego, że maska nie służy do podtrzymania żuchwy albo ograniczenia dolnej wargi, tylko maska wtedy ma swój skutek taki, że po pierwsze nie wydychamy tego powietrza, jeżeli jesteśmy zakaźni, kiedy mamy zasłonięty nos i usta. Wirus znalazł swoje miejsce namnażania, czyli w tej tylnej części gardła.
Dlatego tam jest go najwięcej, dlatego tam badamy. Dla tych z Państwa, którzy mieli już wymazy wykonane, no to właśnie jest to miejsce takie, które po prostu poddajemy temu pobieraniu próbki wirusa, tam jest jego najwięcej. Ten PCR, żeby był odpowiedni, no to musi być właśnie tak zrobiony.
Panie doktorze, chciałabym jeszcze się odnieść do noszenia maseczki, bo wspomniał Pan o tym podczas rozmowy i chciałabym zaznaczyć, że wiele osób traktuje nonszalancko noszenie maseczek, traktuje to wręcz po macoszemu, twierdząc, że noszenie maseczki nie chroni nas przed zakażeniem z powodu koronawirusa. Co Pan o tym sądzi?
To znaczy, no ja też tak trochę ze zdumieniem wysłuchiwałem w grudniu, styczniu informacji z WHO, tak, Światowa Organizacja Zdrowia, która no już myślę od tej epidemii eboli albo nawet AH1N1 straciła taką rolę koordynatora i taką tą pozycję wiarygodnego eksperta zaczęła też tracić. Tutaj też te rekomendacje mówiące o maskach, że one nic nie dają, no były trochę zdumiewające, tym bardziej, że już wtedy wiedzieliśmy, że wirus przenosi się jedynie drogą kropelkową. Jedynie w tym sensie, że to nie jest tak jak, nie wiem, ebola, gdzie, że tak powiem, kilka jakby tych cząsteczek genomów na skórze już się przenosi, czy też jak HIV drogą transmisji seksualnej czy krwiopochodnych, to wiedzieliśmy, tak? W związku z tym, jeżeli mamy taką informację, wiedzę, że ta wirulentność jest większa wtedy, kiedy po prostu przebywamy z osobami chorymi i oddychamy tym samym powietrzem, no to jest jedyna rekomendacja, żeby po prostu stosować maski. No i to pewnie wywoływało różnego rodzaju stanowiska, potem potwierdzane, czy jak gdyby tak jeszcze dodatkowo uruchamiane przez polityków, opierających się na, jak rozumiem, tych danych z WHO. No ale na szczęście już mniej więcej około marca, końcówki marca, tutaj ten głos ekspertów zdrowia publicznego się przebił z powrotem. Maska chroniąca nos i uszy, <laughs> nos i usta, nos i usta, uszów nie, nos i usta, maska chroniąca nos i usta jest no, tym elementem takiego pierwszego przeciwdziałania przenoszeniu wirusa i nie dość, że działa w tą stronę, tylko dobra maska, bo tutaj też mieliśmy ogromne debaty, czy te maski, jak one powinny wyglądać.
I usta, tak? Usta. Mhm.
Tutaj Jak gdyby można stworzyć coś w rodzaju przeglądu stosowanych masek. Maski z filtrami muszą być wymieniane co 4 godziny. Te filtry powinny być wymieniane. Jeżeli ktoś nosi dłużej, to ryzyko własnego zakażenia innymi również wirusami albo bakteriami, które normalnie saprofitują, jest duże. Tak? To musimy generalnie jak gdyby, nie wiem, wyjaśniać. Wydawało się, że wszyscy odbierają informację, że ta maska chirurgiczna, trzywarstwowa, zabezpiecza w 100% w obie strony, pod warunkiem, że jest niezamoczona, czyli jeżeli już po prostu dojdzie do jakiegoś zamoczenia tej maski, no to ona już nie jest skuteczna i pod drugim warunkiem, że nie jest stosowana więcej niż godzinę. Także tutaj maski jednorazowe nie powinny być stosowane przez całą dobę czy wiele dni, mimo tego, że są suche, tak? To jest taka rzecz dość oczywista.
Panie doktorze, wiemy, że brakuje nam skutecznych rozwiązań systemowych, jeśli chodzi o walkę z epidemią koronawirusa. Zakażeni pacjenci narzekają na chaos w systemie ochrony zdrowia, na bałagan w sanepidzie, na to, że długo trzeba czekać na wykonanie testu, na to, że osoby, które wykonują testy, często są do tego nieprzygotowane. Co więcej, pacjenci, którzy mają dodatni wynik, muszą czekać na miejsce w szpitalu zakaźnym. Czy w związku z tym nie uważa pan, że osoby z koronawirusem powinny tak naprawdę trafić do każdego szpitala, że w każdym szpitalu powinno być miejsce dla zakażonych osób?
No tak, ja myślę, że tutaj weszliśmy w takiej spirali generalnie przebiegu całego schorzenia, całej pandemii. Weszliśmy na taki obszar kompletnego narzekania, tak? Wszyscy narzekamy na wszystko i w zasadzie każdy do każdego ma pretensje różne. Natomiast tutaj musimy wrócić jak gdyby do tych elementów takich podstawowych wartości, tak? Dlaczego system ochrony zdrowia i po co on jest, dlaczego mamy lekarzy, dlaczego mamy pielęgniarki, dlaczego mamy przychodnie i szpitale. I tutaj pani redaktor słusznie zbiera jak gdyby te uwagi krytyczne, no bo one de facto pozwalają na kształtowanie odpowiedzi. Jeżeli mamy pandemię i mamy zakażone osoby, to te osoby powinny być zaopiekowane. Natomiast Zapalenie, znaczy to ten COVID cały, choroba, czy pandemia, epidemia jest taką chorobą zakaźną, z którą powinniśmy postępować jak z chorobą zakaźną. To taki truizm, ale połamaliśmy całość jak gdyby tej perspektywy, tego patrzenia. Oczywiście służby sanitarno-epidemiologiczne to jest ten pierwsza linia, pierwszy front walki z chorobą. Natomiast tak jak kształtowaliśmy nasze, szczególnie te stacje sanepidowe, powiatowe czy wojewódzkie, one były no, na przykład zamykane laboratoria, tak, w niektórych województwach dość powszechnie. Natomiast te stacje sanepidu powiatowego no, przestały jak gdyby zajmować się chorobami zakaźnymi, bo generalnie to zostało przeniesione piętro wyżej. Dopiero w przypadku stwierdzenia ognisk rzeczywiście bardzo skutecznie te osoby z tych stacji funkcjonowały. Natomiast nie mieliśmy w tym pokoleniu obecnie pracujących medyków takiego stanu właśnie epidemicznego, że można było określić epidemię czy pandemię ogólnoregionalną, czy też globalną, tak jak w tej chwili. Stąd też po prostu te umiejętności gdzieś się pogubiły. No, nie mówię, że stacje w tej chwili nie są przeciążone, bo one są przeciążone i absolutnie tutaj cały system nie zafunkcjonował w taki sposób, na taką skalę, jak być powinno. Stąd też ta pierwsza linia frontu została przełamana. Tak? Tutaj w moim przekonaniu, tutaj zajmując się już ponad 7 miesięcy z perspektywy szpitala, widzę, że jak gdyby wirus tą linię frontu, można powiedzieć, pokonał, tak? Czy trzeba było pomyśleć o drugiej. I drugą linią frontu w systemie ochrony zdrowia jest podstawowa opieka zdrowotna. Tutaj nieco może być również uwag do funkcjonowania w tym trybie zamykanych przychodni. Niemniej jednak, jak ostatnio słyszałem pana ministra Niedzielskiego, to tych ilości zamykanych przychodni nie ma aż tyle, jak to zostało wskazywane i to też jak gdyby trzeba by było statystykę poprawiać i tonować jakby te emocje, że ktoś się nie może dodzwonić do własnego lekarza, albo jeżeli się dodzwoni, to dostaje informację o wizycie domowej wcale niekoniecznie w tym samym dniu. No i wówczas jak gdyby ta linia też jest załamywana, no i są szpitale. No i w zasadzie tutaj całą konstrukcję od kilku miesięcy, jak obserwuję, cała konstrukcja opiera się na szpitalach. Niemniej jednak nie mogą to być szpitale jak gdyby tylko zakaźne, czy wyłonimy tych szpitali 16, czy wyłonimy 9, jak przez chwilę mieliśmy, bo to nie jest jakby skala chorobowości pozwalająca zabezpieczyć wszystkich obywateli właśnie poprzez jak gdyby taką ilość. Funkcjonowali jako szpital jednoimienny i tam po tej początkowej fazie, powiedzmy, ogromnej paniki i takiego trochę poklepywania nas po plecach, zaraz zaczęły się takie komentarze, że tutaj dostajemy jakieś nie wiadomo jakie wsparcie, nie wiadomo ile pieniędzy i nie wiadomo jak marnujemy potencjał całego szpitala, mając tych pacjentów około setki, tak? No ale to była ta setka, która by przełamała ten system, gdybyśmy doprowadzili wtedy do takiej sytuacji, jak mamy w tej chwili, gdzie po prostu w szpitalach oczekuje się na wynik badania i nie zajmuje się dalej chorym, mimo tego, że ta choroba pierwotna, z którą ten człowiek przyszedł, ten pacjent cierpiący, nie wiem, z powodu na przykład złamania ręki, już nie może być zaopatrzony w opaskę gipsową, tylko dlatego, że ma dodatni COVID, tak? I wtedy pojawiają się telefony w poszukiwaniu szpitali zakaźnych. No coś jest nie tak, że osoby z ostatniego tygodnia, telefon do naszej kliniki położniczej ze Śląska, że jest rodząca, rodząca to jeszcze tak może nie do końca, w 8 miesiącu ciąży kobieta, która jest COVID dodatnia i nikt nie chce jej przyjąć ani w Krakowie, ani w Katowicach, ani we Wrocławiu, no to być może do nas. Ale po co ona ma być przyjęta do szpitala zakaźnego tylko dlatego, że ma COVID dodatni? No chyba nie. Choroba jest jakby również określona. Już mniej więcej od marca potrafimy podzielić na 4 fazy tego zachorowania i te pierwsze dwie nie wymagają leczenia szpitalnego. To nie wymagają też jakiejś interwencji. Dopiero ta część ostatnich pacjentów, czyli moment, kiedy jest już człowiek hospitalizowany i wymaga tlenoterapii z powodu obniżenia saturacji i to takiej tlenoterapii już powiedzmy z urządzeniami typu wentylacja mechaniczna, taka stymulowana, czy respiratory słynne, czy ECMO, no to wówczas no my jesteśmy do tego, tak? Natomiast czasami jest tak, że musimy się otrząsnąć z tych przyjęć no tylko jak gdyby obserwacyjnych. Znaczy to ewidentnie widzę, że z tym mamy problem. Że musimy wrócić do tych podstawowych wartości medycyny, że dobro chorego jest tym elementem, który po prostu elementem, to jest tą wartością, tym podmiotem, dla którego jesteśmy wszyscy razem. I nie możemy kształtować systemu w taki sposób, że w miejscu, gdzie ten człowiek zwraca się o pomoc, my generalnie tylko diagnozujemy konieczność przeniesienia na inny szczebel. Dobro chorego musi być jak gdyby tutaj zawarte. Jeżeli będziemy łamali to, i to wszyscy wspólnie, tak, bo w zdrowiu publicznym jesteśmy odpowiedzialni wszyscy. Jeżeli nie spowodujemy zaufania do autorytetów, no to wówczas będziemy debatowali na temat tego, czy maski tak, czy nie, a nie będziemy się w żaden sposób odpowiednio, jeżeli dalej będziemy tworzyli takie sytuacje zbierania newsów różnego rodzaju, takich, gdzie ktoś tam nie przyjął, gdzie ktoś tam opóźnił, gdzie karetka musiała jechać, no to generalnie ta odpowiedzialność personelu medycznego jest według mnie bardzo, że tak powiem, obniżona w tej chwili, gdzie ratownicy no, pasjonują się filmikami. Ja rozumiem, że mi jest ciężko, tak? Oczywiście jest ogromnym problemem wiezienie pacjenta, który się dusi od szpitala do szpitala, ale to problem nie rozwiązuje się poprzez publikacje medialne w takiej czy innej telewizji, bo to nie może tak być, że generalnie tutaj wychodzi lekarz do kamery i mówi, że ma już Lombardię w swoim szpitalu, bo wszystkie 6 łóżek jest zajętych. To nie na tym polega, bo generalnie tracimy wszyscy, jeżeli będziemy kontynuowali jak gdyby tego typu narrację, bo i autorytety zniszczymy i zniszczymy to zaufanie takie społeczne. Więcej zaangażowania, ale odpowiedzialnego zaangażowania i to jest ten apel, który chciałbym tutaj zostawić, bo inaczej rzeczywiście wzrost tych zachorowań ostatnimi dniami, tak, bo to w zasadzie od kilku dni mamy, może spowodować, że sobie nie poradzimy z tą pandemią.
Mamy nadzieję, że system ochrony zdrowia będzie lepiej funkcjonować i uda nam się skutecznie walczyć z epidemią koronawirusa. Dziękuję panu bardzo za rozmowę, a państwu za uwagę.
Dziękuję bardzo.